Sądzisz, że znasz brutalne egzekucje? Że francuska gilotyna czy angielska szubienica to szczyt okrucieństwa? Japonia skrywała znacznie mroczniejsze sekrety. 7 metod śmierci, które sprawiły, że samurajowie drżeli. Egzekucje tak okrutne, że ukrywano je w księgach historycznych. Tortury trwające dniami, śmierci służące tysiącom jako publiczne widowisko. Dlaczego Japonia rozwinęła tak skrajne metody, co skłoniło kulturę honoru do stworzenia takiej brutalności? Jeśli cenisz sobie udokumentowaną i opartą na faktach historię, taką jak ta, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest rzetelnie zbadany i oparty na faktach, wykorzystując źródła z Japońskiego Archiwum Narodowego oraz kroniki okresu Edo. Teraz wróćmy do historii. Między rokiem 1200 a 1868 Japonia wykonywała egzekucje na przestępcach z chirurgiczną precyzją, by zadać maksymalne cierpienie. To nie była tylko śmierć, to był skalkulowany teatr, polityka państwowa, inżynieria społeczna poprzez naukowy terror. Bakufu rozwinęło system sprawiedliwości, który przekształcił egzekucje w obowiązkowe widowiska edukacyjne. Każda metoda była najpierw testowana na drobnych przestępcach. Każda technika udoskonalana przez pokolenia zawodowych katów. Każda śmierć mierzona, dokumentowana, analizowana pod kątem maksymalnej efektywności psychologicznej. 7 przypadków, które zdefiniowały wieki kontroli poprzez zorganizowany strach. Numer 1. Ishikawa Goemon, 1594 roku, Kyoto. Najsłynniejszy japoński złodziej ośmielił się ukraść samemu Toyotomi Hideyoshiemu podczas ceremonii parzenia herbaty. Nie tylko złoto i srebro. Ukradł godność człowiekowi, który jednoczył Japonię. Goemon przewodził sieci 14 złodziei specjalizujących się w rezydencjach daimyo. Używali technik ninja, których nauczyli się w Iga, bezgłośnego poruszania się, wspinaczki po ścianach, otwierania zamków narzędziami z brązu. Przez 16 lat ukradli łącznie szacunkowo 8000 ryo złota z najlepiej strzeżonych domów w kraju. Hideyoshi zaoferował 100 ryo nagrody za jego schwytanie. Pieniądze wystarczające na zakup całej posiadłości ziemskiej. Został zdradzony przez Ishidę Mitsunariego, który infiltrował szpiega do gangu przez 6 miesięcy. Złapano go śpiącego w opuszczonej świątyni w Fushimi z jego trzyletnim synem Gobejem w ramionach. Hideyoshi nakazał śmierć przez gotowanie, kamairi, najbardziej spektakularną metodę z arsenału Sengoku. Kocioł został specjalnie zamówiony u kowali z Sakai, kosztując 42 ryo czystego złota, równowartość rocznej pensji dwóch wysokiej rangi samurajów. Żeliwny, o 2 metrach średnicy, 1,5 metra głębokości, ozdobiony płaskorzeźbami smoków na zewnętrznych krawędziach. Pusty ważył 860 kg. Wymagał konstrukcji z drewna dębowego, aby utrzymać go nad ogniskiem. Użyto rafinowanego oleju rzepakowego, bardziej lepkiego niż zwykła woda, przylegającego do skóry, gdy powoli się nagrzewał.
Temperatura zaczynała się od 60 stopni Celsjusza o 6 rano i rosła o 3 stopnie na godzinę, zgodnie z precyzyjnym harmonogramem kontrolowanym przez pomocników kata. Goemon został umieszczony w letnim oleju wraz ze swoim synem. Żelazne łańcuchy na nadgarstkach uniemożliwiały wszelkie próby ucieczki. Oficjalni świadkowie zeznali, że zdołał utrzymać dziecko nad głową przez godzinę i 43 minuty, używając jedynie siły ramion, podczas gdy jego nogi były powoli gotowane. Jego ręce drżały z wysiłku. Ale nie opuścił chłopca, dopóki jego mięśnie ostatecznie nie ustąpiły. Syn zmarł 6 minut po dotknięciu gorącego oleju. 40 tysięcy ludzi wypełniło most Sanyo, aby oglądać. Lokalni kupcy sprzedawali miejsca z lepszym widokiem za 3 monme srebra każde, równowartość tygodniowego zarobku dla zwykłego rzemieślnika. Całe rodziny podróżowały z Osaki i Nary specjalnie na to wydarzenie. Uliczni sprzedawcy krążyli, sprzedając bento, gorącą herbatę i ryżowe słodycze przez całą egzekucję. Nawet liść bambusa może się przydać, gdy wiatr jest silny. Jego ostatnie słowa zapisane przez oficjalnego kronikarza Omure Yuko w Taiheiki Hideyoshi, tom 13. Zmarł po 2 godzinach i 17 minutach powolnego gotowania. Jego ciało było wystawione na tym samym moście przez 7 kolejnych dni, przywiązane do bambusowego pala. Kruki zjadły mu oczy drugiego dnia. Skóra odchodziła płatami pod wpływem gorąca. Jego rodzina została wygnana z Japonii na 3 pokolenia. Skonfiskowane mienie wyniosło 315 ryo w złocie i srebrze, a także 2 miecze katana, które zostały podarowane generałom Hideyoshiego. Kocioł nadal istnieje w świątyni Higashi Honganji, gdzie jest używany corocznie podczas ceremonii buddyjskich, aby przypominać wiernym o konsekwencjach karmicznych. Spalony, wystawiony, zapomniany. Numer 2, Yui Shosetsu, 1651 roku, Edo. Najniebezpieczniejszy strateg wojskowy wczesnego okresu Tokugawa. Były instruktor Akademii Wojskowej w Sendai, zwolniony za publiczną krytykę izolacjonistycznej polityki Bakufu. Spędził 5 lat studiując taktyki partyzantki miejskiej w chińskich i holenderskich podręcznikach przemycanych przez Nagasaki. Przewodził spiskowi Keian, pierwszej zorganizowanej próbie obalenia szogunatu poprzez skoordynowany terroryzm. Tajnie szkolił 342 bezrobotnych roninów w górach w pobliżu góry Fuji, wykorzystując naturalną jaskinię o 200 metrach głębokości jako bazę szkoleniową. Każdy człowiek specjalizował się w określonej funkcji. 20 łuczników, 50 szermierzy, 40 specjalistów od ognia, 30 infiltratorów, reszta do walki wręcz. Plan był militarnie genialny. Jednoczesne podpalenie 12 strategicznych punktów Edo podczas festiwalu Sanja Matsuri w 1651 roku, kiedy 120 tysięcy ludzi miało być skoncentrowanych na wąskich ulicach dzielnicy Asakusa, w wynikłym chaosie zamordowanie 17 konkretnych urzędników rządowych za pomocą zatrutych shurikenów z tetrodotoksyną z ryby fugu. Każda dawka kosztowała 3 srebra na czarnym rynku Yoshiwary. Jednocześnie 50 mężczyzn miało wspiąć się na mury zamku Edo.
Używając żelaznych haków i importowanych jedwabnych lin, zabijając konkretnych strażników, których rutyny studiowali przez 8 miesięcy. Ostatecznym celem było schwytanie szoguna Tokugawy Ietsuny żywego i zmuszenie go do publicznego abdykowania. Został odkryty przypadkiem, gdy Okamoto Daihachi, jeden ze spiskowców, próbował sprzedać skradziony miecz kupcowi z Nihonbashi, który potajemnie informował magistrat o podejrzanych transakcjach. Pod torturami Okamoto ujawnił górską kryjówkę w zamian za 50 ryo złota, pieniądze wystarczające na zakup dwupiętrowego domu w centrum Edo. Yui został schwytany 3 dni przed zaplanowaną datą ataku, 26 maja, wraz ze 138 zwolennikami. Skazany na ukrzyżowanie, Haritsuke. Krzyż został zbudowany przez najlepszych stolarzy Edo z drewna sakury, importowanego z Yoshino. 3,5 metra wysokości, 2 metry szerokości, ustawiony na plaży Shinagawa, gdzie morskie wiatry niosły jego krzyki na kilometry. Przybito go o 10 rano czterema kutymi żelaznymi gwoździami, każdy o 12 cm długości i dwóch szerokości. Jego ręce zostały przebite precyzyjnie między kośćmi śródręcza, aby rozłożyć ciężar ciała bez szybkiego rozrywania ciała. Technikę opracowaną przez katów Yamady poprzez eksperymenty na dziesiątkach drobnych przestępców. Po początkowym ukrzyżowaniu rozpoczęła się prawdziwa tortura. Ostre bambusowe włócznie przebijały jego ciało pod kątami matematycznie obliczonymi przez mistrza kata Yamadę Asaemona Koretoshiego. 45 stopni w prawym brzuchu, penetrując 7 cm bez uszkodzenia jelit, 30 stopni w lewym ramieniu, przebijając mięśnie bez uszkodzenia głównych tętnic, 60 stopni w prawym udzie, omijając tętnicę udową o milimetry. Każde przebicie było najpierw testowane na zwłokach, aby zapewnić przedłużone cierpienie bez szybkiej śmierci. Opierał się przez 2 dni, 14 godzin i 22 minuty, mierzone przez urzędników. 16 tysięcy widzów pierwszego dnia, 23 tysiące drugiego. Całe rodziny rozbiły obozy na plaży, aby nie przegapić momentu śmierci. Sprzedawcy krążyli, sprzedając gorącą herbatę, ryżowe bento i tradycyjne słodycze przez całą egzekucję. Małe dzieci były podnoszone na ramiona rodziców, aby lepiej widzieć. Świat zmieni się beze mnie, ale idea będzie żyć. Jego ostatnie słowa, zapisane przez skrybę Matsudę Jinzaemona w oficjalnych rejestrach magistratu Edo, tom 46, karta 203. Zmarł o świcie trzeciego dnia z powodu niewydolności serca. Jego głowa została natychmiast odcięta i wystawiona na 30 dni na moście Nihonbashi, zakonserwowana w grubej soli importowanej z Chin. Jego 152 książki o strategii wojskowej i polityce zostały publicznie spalone na placu zamkowym przy dźwiękach bębnów. Jego prochy wrzucono do zatoki Edo numer 3, Takahashi Oden, 1879 roku, Tokio.
Ostatnia kobieta publicznie stracona w Japonii. Zamordowała Gotaro Minekichiego w pensjonacie w Osace trucizną z kobushi, tojad japoński. Czekała, aż zaśnie. Wmieszała proszek do sake. Ukradła 342 ryo w złocie i srebrze. 3 miesiące później zabiła Tsunekichiego Goto w ten sam sposób w Kyoto, zabierając kolejne 215 ryo. To nie zbrodnia zszokowała publiczność. To było jej zachowanie w sądzie. Śmiała się przez cały proces, który trwał 17 dni. Wyznała morderstwo z dokładnymi szczegółami, w tym gdzie kupiła truciznę i ile zapłaciła. 5 bu za każdą dawkę. Odmówiła adwokata. Poprosiła, by szybko umrzeć. Skazana na powieszenie. Koszukei. Proces przyciągnął 46 reporterów z gazet krajowych. Stracona w Kozukapara o 8:15 rano 26 stycznia. Ponad 30 tysięcy ludzi zgromadziło się, aby zobaczyć. Niektórzy podróżowali z innych prowincji. Specjalne bilety kolejowe były sprzedawane przez kolej na wydarzenie. Uliczni sprzedawcy sprzedawali bento, gorącą sakę i tradycyjne słodycze. Dzieci były prowadzone przez rodziców jako edukacja moralna. Szubienica została zbudowana z drewna hinoki, 5 metrów wysokości. Lina była z tradycyjnego konopi importowanego z Shizuoki, o 2 centymetrach grubości, testowana workami z piaskiem o wadze 80 kg. Oficjalny kat Yamada Ashaemon pobrał 15 ryo za pracę. Przyszliście, żeby zobaczyć moją śmierć jako rozrywkę. Jej ostatnie słowa zapisane przez reportera Fukuchiego Genichiro z Yomiuri Shinbun. Miała na sobie kimono z niebieskiego jedwabiu z haftowanymi kwiatami wiśni. Zmarła w 4 minuty i 30 sekund. Jej ciało zostało natychmiast przetransportowane na Cesarski Uniwersytet w Tokio, gdzie zostało poddane sekcji przez doktora Ogatę Masanao do badań kryminologicznych. Mózg został zakonserwowany w alkoholu i badany przez 23 lata. Osądzona, powieszona, zbadana. Numer 4. Watanabe Kazuma, 1632 roku. Nagasaki. Chrześcijański samuraj szlachetnego rodu Arima. Nawrócony przez portugalskich jezuitów w 1584 roku, kiedy miał zaledwie 12 lat. Syn daimyo Arimy Harunobu, który kontrolował półwysep Shimabara, region o największej koncentracji chrześcijan w feudalnej Japonii. Po edykcie o wypędzeniu chrześcijaństwa wydanym przez Tokugawę Hidetadę w 1614 roku, Watanabe został zmuszony do wyboru między apostazją a śmiercią. Odmówił wyrzeczenia się wiary podczas przesłuchań, które trwały 43 kolejne dni. Ukrywał 5-centymetrowy srebrny krzyż w wydrążonej rękojeści swojej rodzinnej katany przez 18 lat, odkryty podczas oficjalnej rewizji nakazanej przez magistrata Takenouchiego Shigeyoshiego.
Stracony najbardziej psychologiczną i przedłużoną japońską metodą tortur. Anatsurushi, zawieszenie głową w dół nad dołem. Technika została opracowana specjalnie w celu złamania opornych chrześcijan, oparta na badaniach fizjologii człowieka prowadzonych przez lekarzy Bakufu. Dół został wykopany przez samych chrześcijańskich więźniów pod uzbrojonym nadzorem. 2 metry głębokości, 1,5 metra szerokości, idealnie pionowe ściany. Ukończenie go w twardej ziemi Nagasaki zajęło 3 dni. Najokrutniejszym aspektem nie była tylko odwrócona pozycja. Małe, chirurgiczne nacięcia były wykonywane za obojgiem uszu ostrym nożem tanto przez specjalistów metalurgów. Nacięcia miały dokładnie 2 cm długości i pół centymetra głębokości. Obliczone tak, aby stopniowo uwalniać ciśnienie krwi w mózgu, zapobiegając szybkiej śmierci z powodu udaru. Krew powoli kapała na suchą ziemię poniżej, kropla po kropli. Celem było utrzymanie skazańca przytomnego jak najdłużej, aby mógł ponownie rozważyć swoją wiarę i odstąpić od niej. Watanabe został przywiązany za kostki konopnymi linami o 2 centymetrach grubości o 5:15 rano 14 marca. Zawieszono go nad dołem z swobodnie wiszącymi ramionami. 12 oficjalnych świadków z magistratu Nagasaki pracowało na 6-godzinnych zmianach, aby skrupulatnie rejestrować każdą fazę jego duchowego i fizycznego oporu. Jeden kronikarz zapisywał jego słowa, inny mierzył mu puls, dotykając szyi co godzinę. Trzeci rysował jego wyraz twarzy. Czwarty mierzył czas między jękami. Opierał się przez 5 dni, 3 noce i 16 godzin. Jeden z historycznych rekordów oporu wobec Anatsurushi. Modlił się nieustannie po łacinie, portugalsku i japońsku, przełączając się między językami, gdy jego świadomość oscylowała. Paternoster qui es in coelis, powtarzane setki razy. Chrystus mnie wspiera, Chrystus mnie umacnia. Po portugalsku, by sprowokować oprawców. Przestawał mówić tylko po to, by pić wodę oferowaną bambusową łyżką co 4 godziny. Prawo przyznane, by przedłużyć agonię. Całkowicie odmawiał jedzenia. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Jego ostatnie słowa wyszeptane po łacinie o świcie piątego dnia, zapisane przez jezuickiego tłumacza Cristóvão Ferreira przed jego własną wymuszoną apostazją. Zmarł z powodu zatrzymania akcji serca, spowodowanego skrajnym stresem i stopniową utratą krwi. Udokumentowano to szczegółowo w archiwach Holenderskiej Kompanii Wschodnioindyjskiej. Raport handlowy numer 123, napisany przez dyrektora François Carona, który był świadkiem egzekucji. Jego ciało pozostawiono wiszące w dole przez cały miesiąc, jako publiczne ostrzeżenie. Chrześcijańskie rodziny były zmuszane do codziennego przechodzenia obok dołu w drodze do pracy. Jego rodzina była poddawana fumie, deptaniu chrześcijańskich obrazów, każdego dnia przez cały rok. Jego posiadłość o wartości 200 koku ryżu została skonfiskowana i rozdystrybuowana wśród samurajów lojalnych wobec Bakufu. Jego 400-letni rodzinny miecz katana został przetopiony i przekształcony w gwoździe do przyszłych ukrzyżowań. Numer 5. Nezumi Kozo.
1803 roku. Edo. Jirokichi Nakamura, znany jako chłopiec szczur, legendarny złodziej, który terroryzował rezydencję wysokiej klasy społeczeństwa przez 20 kolejnych lat. Mały i zwinny, 1,55 m wzrostu, potrafił poruszać się po dachach Edo bez wydawania dźwięku. Włamał się do ponad 100 rezydencji daimyo między 1783 a 1803 rokiem. Specjalizował się w domach hatamoto, bezpośrednich samurajów szoguna. Kradł tylko pieniądze, nigdy przedmiotów osobistych ani rodzinnych relikwii, przestrzegając własnego kodeksu. Część skradzionych pieniędzy rozdawał biednym rodzinom z dzielnicy Asakusa, zostawiając małe niebieskie woreczki z monetami na progu drzwi. Został ostatecznie schwytany po próbie obrabowania rezydencji pana Date z Sendai podczas silnych opadów śniegu w styczniu. Jego ślady na śniegu go zdradziły. W ciągu swojej kariery ukradł łącznie szacunkowo 3000 ryo, co odpowiadało rocznej pensji 60 samurajów. Skazany na ukrzyżowanie z przebiciem, Haritsuke Nitataki. Krzyż został wzniesiony w Suzugamori o 7 rano. Przybito go do drewna czterema żelaznymi gwoździami w dłoniach i stopach, a następnie systematycznie przebijano ostrymi bambusowymi włóczniami yari. 52 przebicia zostały skrupulatnie policzone przez oficjalnego egzekutora Yamadę Asemona Yoshifuse. Każda włócznia była zanurzana w grubej soli, aby zwiększyć ból i zapobiec infekcji. Celem było przedłużenie cierpienia, a nie przyspieszenie śmierci. Przebicia następowały w określonym wzorze. Ramiona, nogi, brzuch, klatka piersiowa, unikając serca i płuc aż do samego końca. 25 tysięcy widzów wypełniło plażę Suzugamori. Całe rodziny podróżowały z innych prowincji. Biedni z Edo będą o mnie pamiętać, gdy bogaci o mnie zapomną, powiedział przed tym, jak pierwsza włócznia przebiła jego lewe ramię. Zarejestrowano to szczegółowo w dziennikach magistratu Edo, tom 78. Zmarł po 6 godzinach systematycznych tortur. Jego historia zainspirowała dziesiątki sztuk kabuki, nadal wystawianych dziś w teatrach Tokio. Pomnik na jego cześć został wzniesiony w Asakusa w 1953 roku. Jeśli cenisz sobie udokumentowane treści historyczne, takie jak ta, zasubskrybuj, to niezbędne, byśmy mogli kontynuować tę pracę. W komentarzach napisz, z jakiego miasta nas słuchasz. Teraz wróćmy do historii. Numer 6. Marubashi Chuya, 1651 roku. Edo, Ronin, mistrz kenjutsu ze szkoły Ittoryu, zaangażowany w spisek Keian wraz z Yui Shosetsu. Weteran kampanii w Osace. No, walczył z klanem Tokugawa dwukrotnie, zanim został tajnym instruktorem. Przez 10 lat tajnie szkolił 200 niezadowolonych samurajów w technikach walki miejskiej i zabójstw w opuszczonym domu w dzielnicy Honjo. Planował poprowadzić bezpośredni atak na zamek Edo podczas sfabrykowanego pożaru, który miał służyć jako rozproszenie uwagi. Plan obejmował wspinaczkę na mury za pomocą haków wspinaczkowych i jedwabnych lin, a następnie zabicie konkretnych strażników, których rutyny studiowali przez miesiące.
Zdradzony przez Okamoto Daihachiego, jednego z jego własnych uczniów, który otrzymał 100 ryo złota jako nagrodę, pieniądze wystarczające na zakup dużego domu w Edo. Schwytany 3 tygodnie przed zaplanowaną egzekucją na 26 lipca. Stracony najbardziej sadystyczną metodą japońskiej sprawiedliwości nokogiri biki, dosłownie piłowanie żywcem. Pochowany pionowo w ziemi aż po szyję na plaży Suzugamori o 5 rano 12 sierpnia. Tylko jego głowa była wystawiona na palące letnie słońce. Ostra bambusowa piła o 30 cm długości została wbita w piasek obok jego głowy. Każdy przechodzień mógł wziąć piłę i przeciąć mu szyję. Był to popularny udział w egzekucji. Kobiety, mężczyźni, dzieci, wszyscy mogli przyczynić się do jego powolnej śmierci. Zmarł całkowicie po 2,5 dnia. 73 osoby uczestniczyły w cięciu w tym okresie. Niektóre wykonując tylko jeden ruch piły, inne piłując przez całe minuty. Oficjalny urzędnik egzekucyjny prowadził szczegółowy rejestr, wymieniając imię i pochodzenie każdego uczestnika. Lokalni kupcy, ciekawscy samurajowie, a nawet buddyjscy mnisi testowali piłę. Miecz, który nie tnie, nie ma wartości. Jego ostatnie słowa zapisane przez mnicha Takuan, który udzielił mu ostatnich buddyjskich sakramentów. Udokumentowano to w archiwach kryminalnych okresu Edo, zwój 42. Jego szkoła szermierki Marubashi Ryu została zakazana bezpośrednim dekretem szogunatu. Jego 115 znanych uczniów zostało zmuszonych do stałego wygnania lub seppuku. Jego rodzina na zawsze straciła status samurajski. Zdradzony, pochowany, przepiłowany. Numer 7. Sakura Sogoro, 1653 roku. Prowincja Shimosa. Przywódca chłopski, który złożył bezpośrednią petycję do szoguna przeciwko nadmiernym podatkom, złamał wszystkie hierarchie społeczne. Przedstawił dowody korupcji lokalnych urzędników, został zignorowany, a następnie prześladowany. Stracony z całą rodziną przez Haritsuke, grupowe ukrzyżowanie. 4 krzyże obok siebie w kozu. On, jego żona i dwoje dzieci. Dzieci miały 7 i 5 lat. 1500 chłopów zostało zmuszonych do oglądania jako ostrzeżenie. Moje dzieci zapłacą za moją dumę, zapisał oficjalny skryba. Udokumentowano to w domenach Sakura. Jego podatki zostały pośmiertnie obniżone. Świątynia została wzniesiona w miejscu egzekucji. Każda egzekucja przebiegała według tego samego brutalnego schematu. Obliczonego z naukową precyzją i przemysłowym okrucieństwem, publiczne widowisko maksymalizowano dla zbiorowego wpływu psychologicznego. Przedłużone cierpienie mierzone przez medycznych specjalistów Bakufu. Absolutna kontrola społeczna poprzez zorganizowany terror jako oficjalna polityka państwowa. Japoński system sądowniczy nie tylko egzekwował pojedynczych przestępców. Systematycznie mordował każdą iskrę oporu wobec ustalonego porządku. Eliminował nadzieję na zmiany społeczne.
Zabijał sny o wolności. Każda metoda była projektowana przez komitety ekspertów, lekarzy, inżynierów, prymitywnych psychologów. Nie tylko po to, by zakończyć życie, ale by psychologicznie traumatyzować dziesiątki tysięcy widzów, którzy przymusowo oglądali każdą publiczną egzekucję. Bakufu utrzymywało całe departamenty poświęcone doskonaleniu technik egzekucyjnych. Keibatsuka, czyli Departament Kar, zatrudniał 142 wyspecjalizowanych urzędników wyłącznie w Edo. Testowali eksperymentalne metody na drobnych przestępcach, zanim zastosowali je w ważnych sprawach politycznych. Mierzyli czasy śmierci klepsydrami importowanymi z Holandii, mierzyli intensywność krzyków, używając prymitywnych skal decybeli. Dokumentowali mikroekspresję twarzy w różnych stadiach agonii, aby badać efektywność psychologiczną. Opracowali tabele korelacji między rodzajem przestępstwa, metodą egzekucji, a wpływem edukacyjnym na lokalną ludność. Oficjalne rejestry zachowane w Japońskim Archiwum Narodowym wymieniają dokładnie 1942 różne metody egzekucji, skatalogowane i używane między 1200 a 1868 rokiem. Każda metoda udokumentowana w podręcznikach technicznych ze szczegółowymi diagramami. Każda egzekucja oficjalnie świadczona przez co najmniej 6 urzędników państwowych. Każda śmierć zaprojektowana, aby nauczyć konkretnej lekcji społecznej o absolutnej władzy, niezmiennej hierarchii i nieuniknionych konsekwencjach nieposłuszeństwa wobec systemu. Zawodowi kaci z rodziny Yamada Asaemon służyli szogunatowi Tokugawa przez 15 kolejnych pokoleń, rozwijając stopniowo coraz bardziej wyrafinowane techniki naukowo stosowanych tortur. Wiedzę techniczną przekazywali z ojca na syna poprzez tajne, ręcznie pisane podręczniki. Testowali innowacje na więźniach ochotnikach, obiecując szybsze egzekucje. Kłamstwa, które pozwalały na eksperymenty medyczne bez regulacji. Stanowisko głównego kata płaciło rocznie 300 ryo złota plus dodatki. Pensja równa daimyo małej domeny. System działał jak zmechanizowany przemysł. Wydajny, ustandaryzowany, nieubłagany w swojej śmiertelnej produktywności. Kozukapara, główne pole egzekucji w Edo, przetwarzało średnio oficjalnie 215 egzekucji rocznie przez cały okres Tokugawa. Suzugamori wykonywało 380 egzekucji rocznie. 6 innych mniejszych pól w obszarze metropolitalnym dodawało 500 kolejnych zgonów rocznie. Łącznie 1100 publicznych egzekucji rocznie tylko w stolicy, co odpowiada jednej egzekucji co 8 godzin nieprzerwanie, włączając w to świty, noce i święta religijne. Egzekucje stały się obowiązkową rodzinną rozrywką i wysoce dochodową, makabryczną turystyką. Całe rodziny liczące do 4 pokoleń planowały wielodniowe wycieczki, aby oglądać szczególnie sławne lub brutalne egzekucje. Gospody w pobliżu pól egzekucyjnych pobierały specjalne ceny, do 5 razy wyższą niż normalna podczas wielkich wydarzeń.
takich jak ukrzyżowania spiskowców politycznych. Wyspecjalizowani artyści ukiyo-e sprzedawali pamiątkowe ryciny najbardziej spektakularnych śmierci tego samego dnia co egzekucja. Wydawnictwa publikowały ilustrowane broszury z sensacyjnymi biografiami skazańców. Dzieci były obowiązkowo prowadzone przez rodziców jako praktyczna edukacja moralna o konsekwencjach społecznych. Nauczyciele organizowali wycieczki szkolne na egzekucje, uważane za szczególnie pouczające. Sądowa śmierć została całkowicie uprzemysłowiona. Stała się masowym widowiskiem, popularną rozrywką, oficjalnym narzędziem pedagogicznym i kwitnącym przemysłem gospodarczym, który zatrudniał tysiące ludzi na stanowiskach pomocniczych. Od katów i stolarzy po ulicznych sprzedawców i artystów komercyjnych. Ale są odkrycia, których oficjalne archiwa nie ujawniają bezpośrednio. Dowody archeologiczne odkryto dopiero podczas systematycznych, współczesnych wykopalisk przeprowadzonych w 1985 roku na dawnym polu egzekucyjnym Kozukapara, obecnej dzielnicy miejskiej Minami Senju w Tokio. Wielodyscyplinarny zespół z Uniwersytetu Tokijskiego, kierowany przez archeologa sądowego doktora Yamadę Kenzo i antropolożkę dr Sato Michiko, wykopał masowy grób o prawdziwie przemysłowych proporcjach. 437 szkieletów ułożonych metodycznie w warstwach, zorganizowanych jak sardynki w puszce w fabryce konserw. Analiza osteologiczna ujawniła mechanicznie identyczne ślady cięcia na kościach szyjnych 417 osobników, 95,4% całości. Ten sam geometryczny kąt, dokładnie 45 stopni. Ta sama jednolita głębokość 2,5 cm. Ślady piły zębatej na 390% zbadanych czaszek. Wzorce złamań, które wskazują na powtarzające się użycie tych samych narzędzi egzekucyjnych przez wieki. Autentyczna linia montażowa śmierci, która działała nieprzerwanie przez 673 lata ciągłej eksploatacji. Datowanie radiowęglowe próbek kostnych ze stratygrafii ujawniło, że najstarsze ciała pochowane w dole pochodzą dokładnie z 1195 roku, wczesnego okresu Kamakura. Najnowsze szkielety wykazały datowanie na 1879 rok, koniec ery Meiji. Analiza mitochondrialnego DNA ze szkieletu żeńskiego z górnej warstwy potwierdziła wiek około 30 lat w chwili śmierci. Cechy fizyczne zgodne z historycznymi zapisami Takahashi Oden, ostatniej kobiety publicznie straconej w Japonii. Industrializacja śmierci jako masowej rozrywki nigdy tak naprawdę nie zniknęła ze współczesnej Japonii. Po prostu przeniosła się w nowe formy i na cyfrowe adresy. Śmierć jako rozrywka nigdy tak naprawdę nie zakończyła się w Japonii. Po prostu zmieniła swój adres.